Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale. Ja tylko zobaczę, czy wszystko mi się dobrze nagrywa. Jest pięknie, dobra, widać wszystko przepięknie, wszystko idealnie chodzi, także witam serdecznie na kolejnym odcinku z Margonem i yy, powiedziałem sobie tak, wbiję do gry i poszukam Herosa, może dwóch, i jeżeli chociaż jeden z nich będzie, to nagram odcinek piękny. No i moi drodzy, przeszukałem opętanego paladyna, niestety tego nie było, zalogowałem się na swojego maga i wylogowany byłem tutaj, bo wczoraj na streamku jako ostatni heros, jak dobrze pamiętam, to był właśnie Baca i byłem wylogowany dokładnie w tym miejscu, loguję się na mojego pięknego maga i Baca jest dokładnie w tym samym miejscu, także bijemy sobie go, a ty zostaw łapkę w górę, jeżeli taki film ci się spodoba. Yy, bardzo, bardzo będę wdzięczny za łapkę w górę, moi drodzy. Muszę wam powiedzieć jedną rzecz, przebiliśmy próg dziewiętnastu tysięcy dziewięciuset subskrypcji. Yy, także dziękuję ślicznie za każdego suba, dziękuję serdecznie za wspierających, dziękuję za subiki, yy, no i za całą aktywność, moi drodzy widzowie. Właśnie, na Instagramie przebiliśmy tych siedmiuset followersów, ale to chyba wam już mówiłem. Także jak na razie rozpoczynamy film z samymi kurna osiągnięciami. Także może kolejnym osiągnięciem będzie legenda na tym filmie, w co głęboko ja osobiście wierzę. Logujemy się jeszcze na Kleściora i bijemy Neferkara Seta, który nie daje nam niestety nic. Jednak jakieś dwójki są posiadane, także ubijmy sobie Sataniela, przelogujmy się na Best Margo i ubijmy sobie Szkieleta Władcy Żywiołów. I też na tym filmie, moi drodzy, ulepszymy sobie broń pomocniczą na mojego tancerza ostrzy, ponieważ nazbierało mi się bardzo dużo unikatów, heroików na niemalże chyba wszystkich moich postaciach, może z wyjątkiem Don Juana Tenorio, więc dzisiaj tą pompkę sobie ulepszymy i zrobimy to za chwilkę, ale póki co no, musimy jeszcze kilku herosów ubić, żeby troszkę ten odcinek rozruszać. Witam serdecznie na kolejnym herosie karmazynowy Mściciel nas zaszczycił swoją obecnością i no, oby nas zaszczycił także jakimś dropem ciekawym dla oka, na przykład taką różowo-fioletową rameczką. Poprosimy teraz ją właśnie na ekranie, dziękuję bardzo. Gniewny szał żelaza. Ja sobie ten gniewny szał żelaza wezmę, a tą pajęczynę sobie usunę na przykład i weźmiemy sobie ten unikat. I lecimy na kolejnego herosa, bo dwójki jeszcze się niestety nie porespiły. Na szczęście Karmazyn w tym odcinku, w odróżnieniu od poprzedniego odcinka, był na pierwszej przeszukiwanej przeze mnie mapie, czyli na Kanionie Szaleńców, właściwie w Kanionie Szaleńców. Lecimy na kolejnego heroska. Obijmy żywioła i przelogujmy się na pana Herosa, którego znalazłem na yy, podobno expie. I jaki to będzie heros, moi drodzy? Czy będzie to Kasim, czy będzie to Lichwa, czy będzie to Atka? A będzie to... Jezu, jakie to jest straszne! No cały czas o tym zapominam, no, że to kurna się nie pokazuje, jak się przelogujemy od razu na postkę. Yy, tak, nikt nie idzie, także bijemy księcia Kasima yy, solo. Kurczę, no liczę na coś więcej niż zwykłą skrzynkę, cholercia jasna, no. Chciałbym, żeby tutaj, no spadło hero, no. Unikat mi się nie przyda za bardzo, skrzynka, no jak już spadnie, no to dobrze, ale wolałbym hero.
A najlepiej co innego, ale to jest, widzowie, nazwa, której nie można wypowiadać, tak jak imię Voldemorta. Aha, właśnie to powiedziałem. No dobra, no nieważne, widzowie. Także legenda może spaść, jak już powiedziałem, Voldemort to legenda też. I z księcia Kasima zdobywamy, no niestety, skrzynkę. No ale dobra, no otworzymy tą skrzynkę, może będzie jakiś dobry drop, ponieważ ja strój z księcia Kasima będę składał i z Viviany również. Z obła chyba niekoniecznie, ale z Tepejolotla bym chciał. Także otwieramy sobie, a mamy dwie w ogóle skrzynki z Kasima. Także z pierwszej mamy karminowe wstęgi i z drugiej mamy y, lewy but pustyni. I zarówno but, jak i karminowe wstęgi nam się połączyły chyba. A gdzie jest ten but karminowy? Pójdziemy do miasta Nithal i sobie ten unikat wymienimy, właściwie te dwa unikaty wymienimy na unikatową skrzynkę, a dwa zwyklaki na zwykłą skrzynkę i może nam coś lepszego spadnie, aniżeli to, co mamy do tej pory. A w ogóle mamy więcej, patrzcie to, pospolita skrzynia księcia Kasima, pospolita skrzynia księcia Kasima, czyli dwie zwykłe. Z obu mamy dwie pospolite również i mamy unikatową z Kasima, także opening pięciu skrzynek jeszcze będzie, łącznie siedmiu iks de. Otwieramy najpierw zwykłe te z Kasima, mamy lewy but albo prawy. Tutaj mamy kryształ pustyni, ale on też tam się połączył, z tego co pamiętam, no właśnie. Także wymienimy sobie to na hero skrzynkę, widzowie, wymienimy na hero skrzynkę i jest szansa na legendę i to dość spora szansa na legendę, moi drodzy. Heroiczna skrzynka, ale to otworzy, otworzymy ją za chwilkę. Póki co jeszcze zwykłe skrzynki ze, z obłąkanego łowcy orków i mamy głowa dowódcy hordy. Okej, tego raczej nie będę wymieniał, bo z obła ja mam tych skrzynek bardzo mało, bo obła tak średnio bije ostatnimi czasy, więc należy bardziej się, widzowie, mm, cieszyć z tego, co nam dropi. Lewy naramiennik księcia nam dropi tutaj i to prawy naramiennik, a lewy nam się chyba połączył. No właśnie, także wymieńmy sobie jeszcze tą unikatową skrzynkę, zaraz otworzymy jeszcze tą heroiczną. Póki co wymieńmy sobie jeszcze o właśnie to. Otwórzmy najpierw unikatową, z której dropi nam królewski kilicz. Okej, i z heroicznej dropi nam y, wschodni napierśnik. Okej, no czyli... Ej, ale wschodni napierśnik też chyba nam się pojawił, znaczy połączył z czymś, bo nie widzę go, żeby był w torbie. No właśnie, okej, czyli mamy kolejną heroiczną skrzynkę. Czy będzie szansa na legendę, moi drodzy? No niestety, wschodni napierśnik znowu nam dropnął, także mamy, no dobra, w sumie ty, no dwa herka z Kasima, można powiedzieć, jeżeli chodzi już o te takie docelowe do outfitu, no i jedno z obła, coś tam jeszcze chyba w depozycie mam, także nie jest najgorzej. I możemy teraz lecieć na kolejnych herosów. Dobra, uwalmy jeszcze tego Neferkara Seta, jak już stoję na nim, to trzeba to wykorzystywać, moi drodzy. Zobaczmy, czy jest Sataniel zrespiony. Jeżeli tak, to sobie ubijemy, a jak nie, no to przelogujemy się na y, szkieletowa trzy żywiołów, bo on na pewno już będzie stał, a Satanie też stoi, także bardzo miło, bijemy Sata i przelogowujemy się na Best Margo, bijemy sobie szkieletowa trzy żywiołów. I teraz zacząłem szukać, widzowie, Herosa, który na moim kanale ma przypisane pewne trzy literki. Jeżeli wiesz jakie, to napisz to w komentarzu, a ja zabieram się za jego szukanie. Kolejny heros znaleziony, ale najpierw robimy sobie E dwa, mister Set and mister Szkielet Władcy Żywiołów i będziemy bili sobie Patryka, moi drodzy. Także heros z tego najniższego przedziału, jeżeli chodzi o tych herosów z legendami. Yy, przelogowujemy się na pana Beściora i No co, no Patryczek, widzowie, czego się spodziewacie po Patryku? No ja powiem wam, że spodziewam się jedynie unikatu. <laughs> Niestety tylko unikatu, no bo co innego może ten heros oddać, no. Co prawda dropnąłem z niego dwie legendy, yy, przy trzech albo czterech byłem, no ale widzowie, no nie oszukujmy się, no, no nie oszukujmy się, yy, że no właśnie, podstępne cięcie Patryka, moi drodzy, to jest to, co będzie musiało nas zadowolić. Dobra, to sobie usuniemy, bierzemy ten unikat. Dobra, ulepszmy sobie, moi drodzy, tą pomocniczą broń na mojego tancerza, także klikamy ulepszanie, bierzemy ją, ona jest ulepszona na plus dwa, także jakoś mega dużo tutaj y, tych rzeczy nie zostanie, no ale sobie powrzucajmy zbędne rzeczy. Mamy jakiś hełmik, to sobie go dorzućmy. Co my tu jeszcze mamy takiego ciekawego w tych torbach? No na pewno mamy, o, taką piękną broń, taki naszyjnik, yy, hełm, zbrojki to nie wrzucimy. Dobra, to wrzućmy. Na razie tak sobie to ulepszmy. To wrzucimy, to wrzucimy i czy coś jeszcze mamy? Czy jakiś unikat albo heroik? Zbrojki, no to wiadomo, szanujemy, bo ja zbrojki będę wrzucał albo w woja, albo w maga, no zobaczymy zresztą. Chyba tyle póki co, jeżeli chodzi o postać trzysetną, także to ulepszonko nie idzie tak dobrze, jak myślałem. Wrzućmy sobie to do depozytu. Teraz na magu oczyśćmy sobie trochę torby. No jest to bardzo dobra opcja, ponieważ pierwsze, czyścimy sobie torby, a po drugie mamy też jakąś korzyść, bo ulepszamy sobie przedmiot. Teraz patrzymy, gdzie ja mam tą heroiczną pompkę. Dobra, tutaj mam heroiczną pompkę, jeszcze jest jakiś tam naszy na trzysetny level, to też go wrzucę, w sumie mi się nie przyda. Jednoręka, jakieś unikaciory i inne, i inne rzeczy. No zbrojki, ale to zbrojki unikatowe to można też wrzucać. Yy, heroiczny hełmik, maktrop i na maga takie co? Co my tu jeszcze mamy? To też jakaś taka zbrojeczka, tutaj coś tam jeszcze. Ulepszamy sobie, mamy już na plus trzy. Mamy tu jeszcze unikat do wrzucenia, tu mamy łapki. Czy ja mam łapki? Ja mam le chyba legend... tak, legendarne łapki mam na palku, to możemy wrzucić. To wrzucimy, to wrzucamy również. Zbrojka jeszcze się jakaś zapodziała. Dużo miejsca się zrobiło. Ogromny plus. No i dobra, ulepszamy to, wrzucamy do depozytu i idziemy na kolejną postać. Dobra, jesteśmy na palku, wzięta już pomocnicza broń do naszej pięknej torby. No i tutaj to ulepszonko to jakoś mocno do przodu nie pójdzie, bo tu głównie to jakieś tam unikaty podropiły. Ej, a może to unikat bym sobie ubrał w sumie, ty. No to ubiorę go, niech będzie. Wrzućmy sobie ten unikat, bo on i tak zbyt wiele nie zmieni w tym ulepszeniu, a można powiedzieć wręcz, że prawie nic nie zmieni. To sobie zostawiamy, to wrzucamy, tu jakieś łapki wrzucamy i heroika nie ma ani jednego, cholera jasna. No ale dobra, torby trochę oczyszczone, minimalnie gdzieś tam progres w ulepszaniu jest. Co prawda na wojowniku też jakiegoś ogromnego szału nie będzie, ale na wojowniku to bardziej chodzi o to, żeby wyczyścić sobie torby, bo trochę tych unikatów się nazbierało. Także ulepszanie. Bierzemy sobie heroiczną pompkę i teraz tak, żeby nie wrzucić czegoś, czego nie chcę, czyli tak, unikaty najpierw rozpocznijmy od trzeciej torby, tego nie wrzucam, bo to jest moje i używane, tego nie wrzucam, to wrzucamy. Ej, na szyja nie mam na palku, to może, dobra, to dodam sobie, dobra, to tego na szyję nie wrzucam.
Yy, nie, czekaj, na szyja nie mam? Tak, na szyja nie mam, jak dobrze pamiętam. Także ten naszyj sobie zostawimy na paladyna. Yy, I tak, budki, to wrzucamy wszyściutko, to wszyściutko, to wszyściutko. Ulepszonko, sporo nam to dało, sporo nam to dało. Naszy pójdzie na paladyna, to zaraz sobie go przerzucimy, żeby nie zapomnieć. Dalej mamy tu jakąś tam zbrojeczkę, tutaj tego nie wrzucamy oczywiście. Tutaj mamy herko takie, uni takie, herko takie, uni, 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 hero, uni i ulepsz. I chyba wszyściutko się nam idealnie udało ogarnąć. Z tego co widzę, to chyba tak. Naszyjnik przerzucimy sobie na paladyna, żeby nie latał taki nagi. I już jesteśmy na ostatniej kurna prostej do ulepszenia na plus pięć. Co bardzo mnie, kurczę pieczone, cieszy. I zrobimy sobie jeszcze jedną rzecz, czyli wrzucimy sobie ulepszajkę na zbrojkę, o właśnie tą taką legendarną, piękną. I zobaczymy, ile takie zbroje, ile takie pięć zbroi heroicznych ulepszy nam legendarną zbroję. Uwaga, wrzucamy, wrzucamy, wrzucamy. No i ulepszyło nam tak o pół paska. No to dobra, to szału nie ma wielkiego, no ale dobra. Nie narzekajmy, wrzucamy to, depo oczyszczone nieco, torby oczyszczone, możemy lecieć na kolejnych herosów. Kto chce być Mam Lambo? Z moich widzów kochanych, nie wiem ilu was tu jest. Ustawcie się tutaj na tym polu, ustańcie na mnie najlepiej, ustańcie na mnie. Ja kliknę K za piętnaście sekund i losowo dziesięć osób do drużyny, a właściwie dziewięć zostanie dodane. Kto zostanie dodany do grupy, to niech idzie na już na Mam Lambo. Z tych osób, które zostały i nie były, moi drodzy, dodane do mojej grupy, to ja wyznaczę jedną osobę, która zrobi wam grupę i będziecie bili po prostu w kolejnej grupce, ok? Uwaga! Raz, dwa, trzy i klikamy to. Od tego ci, kurwa, go. Uwaga, wypierdalamy serwery, Essa. Dobra, dodajemy osoby. Dodajemy osoby. Te się nie dostały. Ha, dobra, mamy dyszkę. Mamy dyszkę, widzowie. Dobra, widzowie, dziesięć osób. O kurwa, nie ma miejsca! Nie mogę w tej walce paść, bo się chyba zesram. Dzisiejsza grupa na Mam Lambo to Mam być Lambo, Ręciak, Pornatech. Kurwa, ty. Chyba trzeba będzie to zmutować na odcinku. Penitenzjagite, Banix, Pan Brylak, Pizduś Plastuś, Klapek na Mam Lambo, Rexonka oraz Mam Winrex Lambo. Dobra, dwadzieścia jeden procent, osiemnaście procent, idzie to bardzo gładko, idzie to bardzo ładnie, moi drodzy. trzynaście procent i ostatni dziesięć procent. Czy będzie legenda na świecie publicznym Classic, moi drodzy? Daj dla widza legę. Dla widza, ja nie chcę tej legendy, ale dla widza daj legendę jakąś. Albo, albo dużo heroików. No legę daj! Ty, i patrz, i Classic oddaje heroiki w biciach, widzowie. Widzicie to? Classic oddaje, kurna, normalnie heroiki. Na kataszce, kurna, same unikaty. A Classic, zobacz jak pięknie się stara.
Widzisz mnie? I witam na kolejnym herosie. Witam serdecznie na kolejnym herosie, moi drodzy, książę Kasim. W ogóle wyskoczyła mi taka informacja, że y, heros znajduje się na, na respie, który nie jest w bazie danych. Pierwszy raz mi coś takiego się pojawiło i faktycznie, no, Kasim niby respi się tutaj, a mi się zrespił kratkę w lewo. Także albo to jakiś, nie wiem, jakiś błąd, albo on się tu zawsze respi, tylko po prostu jest źle naniesiony na minimapie. Nie wiem, jak, jak znaleźliście też gdzieś w tych okolicach i, i wam taka informacja wyskoczyła, to napiszcie mi w komentarzu, bo jestem ciekawy, co tu się, co tu się stało. Bijemy księcia Kasama, Kasima, przepraszam, nikt nie chciał przyjść i tyle, no co, no solo, legendę też można dropnąć, też człowiek będzie zadowolony, prawda? Także bijemy sobie lodowym pociskiem i mamy z niego skrzynkę, a ze skrzynki mamy unikatowy lewy naramiennik księcia. Widzę, że jest bardzo, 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 moi drodzy, dużo osób, ale to chyba nie są moi widzowie w większości, tylko to są chyba, po prostu się ktoś tu zebrał. Czy to są moi widzowie? To są widzowie moi? Co jest? Kataha taką moc ma? Dobra, kto chce być mam Lambo na Kataha, widzowie? Idziemy koło elitki, stajemy mi na mordzie, że tak powiem. Usiądź mi na mordzie, widzu. Usiądź mi na mordzie i za chwilkę klikam K i dziesięć losowych osób, moi drodzy, dodane do grupy, bije pana kochanego mam Lambo, no. I dodajemy osoby do grupy. Raz, dwa, trzy. Cyk! Oj, ten łysy mag zrobił krok na dół, widzowie. Co oznacza, że chyba niestety sobie przekreślił szansę. Nie wiem, nie wiem jak to czasowo się zgrało i timingowo. Wczoraj na streamku było równo dziesięć osób, w sensie dziewięć zaprosiłem, więc równa grupa dziesięć osób i nic więcej na Kataha. A dzisiaj, kurcze pieczone, i nie wiem ile to było osób, dwadzieścia kilka, to no z dwadzieścia to było spokojnie, moim zdaniem. Potomek Rogala, pozdrówki dla ciebie, widzowie. Dobra, dziesięć osób w środku i bijemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W ogóle jest czterech magów tutaj. Jeden tropiciel, dwóch wojowników i trzech paladynów. Kurczę, no to ta grupa wygląda, powiem wam, mega solidnie. To ja to witam serdecznie na siódmym miesiącu, dziękuję za przedłużenie współpracy. Marzenie spełnione, oglądam od około dwóch lat. Bardzo mi miło, potomek. Bardzo mi miło, byku. Grupę przestawiłem czy nie przestawiałem grupy? Chyba nie przestawiałem, także moi drodzy, Most Wanted, Kołocz jeden, Szybki Bill, Zabawka Suchego, Unkulululu, Kisek, Kupa Mieci Szefa, Potomek Rogala i Dejno Kamyk, które mogłyby wywrócić to wszystko o sto osiemdziesiąt stopni. Kataha, moi drodzy. Bagienne klejnoty, yy, okej, czyli pięćset tysięcy dostanę. Kaska jak najbardziej, jak najbardziej git. Mamy budki dla pana Kołocza i mamy hełmik dla pana Zabawki Suchego. Dalej unikaty, ale Kataha w drugim biciu Mam Lambo pokazała się jak najbardziej pozytywnie. Powiem tak, Kataha propsy. Okej. Pierwsze bicie, same unikaty, teraz mamy heroik, znaczy dwa heroiki właściwie i unikaty, także jest lepiej, jest progres. Kataha kurwa, zrobiła wrażenie. I witam serdecznie na Nimfie Chłodu oraz Nimfie Mrozu. Yy, mam nadzieję, że dropnie bardzo dobry drop X D, śmieszny żart prowadzącego. Bijemy, moi drodzy, lichwiarza. Znalazłem lichwiarza.
Przeszukałem cały Mirwenis, kurczę, te szlaki Morgana czy coś takiego, trakt Morgana, yy, opuszczone szyby i wszystko, kurczę, i na szczęście okazało się, że jest lichwiarz, także taki, moi drodzy, plus. Yy, mamy lichwę na odcinku, także witam serdecznie i J L G, oczywiście widzowie, no trzy literki muszą być w komentarzu, także jak to teraz oglądasz, napisz J L G, J L G, widzowie, każdy wie, co te trzy litery oznaczają, jeżeli ktoś nie wie, to byku, mam nadzieję, że ktoś w komentarzu ci wyjaśni, bo, bo moja armia na pewno już wie, także J L G, moi drodzy, J L G, a, a, a inaczej, jeżeli spadnie legenda albo dwa heroiki teraz, to kończymy z J L G, ok? Jestem, jestem pewny tego, co teraz mówię, widzowie, jeżeli będą dwa heroiki albo legenda, to kończymy z J L G i, i od następnego filmu mówimy y, K L G. Kochamy lichwiarzy Grauhaza, widzowie, zamiast, zamiast J. Także trzynaście procent, sześć procent dajemy auto. No i dobra, J L G w naszych sercach, widzowie, tak samo jak J D. Jakoś podejrzanie piękny jesteś? <laughs> A, to nie podejrzanie, to po prostu norma tak zwana. O Jezus Maria! O Jezus Maria! Legenda spadła! Legenda spadła, widzowie! Legenda z Nyphemonii spadła i ja... Ja mam tyle samo szansy na złapanie, co Valeris, widzowie, na maga Palatropa spadła. Jak ja to dostanę? Proszę, żebym dostał to. Proszę, żebym to... No czemu Valeris to dostał? Czemu Valeris dostaje wszystkie legi? No dobra, no. Nie, no Valer, po... on nie podzieli, widzowie. Dobra, nie mogę powiedzieć słowa na F, bo teraz ja można tak mówić na fejmie, ma mówią, że nie można mówić frajerze. Także Valerisku, kochany, no podzielisz. No fajno jest, no, no ale co? O kurwa, dał mi tą legę, widzowie! Dał mi tą legę! Ta lega robi na mnie wrażenie ogromne. Na pół leguwa podziel. Dobra, widzowie, to przynajmniej będę miał tutaj, mogę się jarać, że ją mam. Palce wymuszonej symbiozy. To brzmi, widzowie, jak nowa pozycja w Kamasutrze. Palce wymuszonej symbiozy. Kochanie, zrobimy dzisiaj palce wymuszonej symbiozy. A co to jest? O, zaraz ci pokażę. Wymusiłeś to trochę? Wali mnie to, że wymusiłem. Najważniejsze, że dał mi legę. Ja ją teraz sprzedam, widzowie, na lewo. I wyrucham go na kasę, S? A on myśli, że ja podzielę. Teraz to ja nie podzielę. Usuwamy ze znajomych. Dobra, kim ty jesteś? Nie znam cię. Kolejny heros, moi drodzy, Baca Bezłowiec, który odda zwojki. Yy, no moim, no kurde, no widzowie, no co innego może być z Bacy? No przecież to jest jeden, kurna, pod względem dropów to jeden z gorszych herosów, kurna. I tak wiem, że mnie teraz słyszysz i mówię ci, że jesteś najgorszym herosem, albo jednym z, na pewno jednym z, pod względem dropów, także zaskocz mnie czymś innym niż zwoje. Dobra. I witam serdecznie na ostatnim herosie w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki odcinek ci się spodobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, wbijaj na Instagrama Beścior. Jest sobota dzisiaj, jest dzisiaj sobota, ja siedzę gdzieś tam z mamą pewnie na obiadku, kurczę, albo jesteśmy na spacerze, bo w końcu udało mi się do tego domu pojechać. To jest odcinek nagrywany oczywiście na zapas, żebyście na weekend też mieli zajęcia jakieś, jak będzie wam się nudziło, to, to włączycie sobie YouTube'ka, macie film, także, także to specjalnie dla was. Mamy zwoje z Karmazyna, moi drodzy, z czego się bardzo cieszę. Biorę I przydatne są jak najbardziej przy szukaniu karmazyna. Dla Was życzę dużo zdrówka, miłego weekendu, dobrych dropów, jeżeli będziecie grali sobie w Margo, i do zobaczenia w kolejnym odcinku z Margonem na moim kanale, albo do zobaczenia na streamku. W poniedziałek wracam, także w poniedziałek już będzie stream, albo we wtorek, ale pewnie w poniedziałek. Pozdrawiam serdecznie, dużo zdrówka, trzymajcie się. No i...